Siemaneczko, z tej strony Vruui. Pogadamy dzisiaj sobie na temat nowego eventu, który wchodzi z patchem jedenaście kropka jeden kropka pięć. Pogadamy sobie o nowym evencie, który będzie w rotacji teraz w WoWie i u nas on pojawi się czwartego czerwca, potrwa on do szesnastego czerwca w Europie. Zebrałem dla Was wszystkie najważniejsze informacje w jedną całość i opowiem Wam trochę o gameplayu, o nagrodach, jak i o innych aspektach związanych z tym eventem. Główne huby eventu znajdziemy w Stormwindzie, Orgrimmarze, jak i w Dorongalu. W tym hubie znajdziemy trzech N P C-ów. Z tego jeden N P C przez sześć tygodni będzie oferował nam jednego questa na tydzień, wynagrodzi nas fajnymi nagrodami, o których opowiem w dalszej części filmiku. Drugi to będzie vendor, a trzeci nam służy do tego, żeby zapisywać nas na instancję. To jest instancja pięcioosobowa, którą możemy robić solo, jak i w grupie do pięciu osób, łącznie z nami. Jeżeli zapiszesz się solo i będziesz chciał pograć sam, to dostaniesz dodatkowych followerów, tak jak na Dungeonie. Na starcie jest opcja, żeby ich wyłączyć, żeby odeszli z grupy, a ja tak naprawdę nie założyłem, żeby był jakiś bonus z tego powodu, więc lepiej, żeby zostali w grupie, zawsze jakieś leczonko plus tank. Nim zaczniemy challenge na arenie, możemy napić się eliksiru oraz wybrać jedzonko, które nas zbufuje. Z eliksirów to mamy eliksir, który da nam pięć procent życia co sześć sekund. Mamy flaszkę, która nam da niewidzialność oraz flaszkę, która nas przyspieszy o sześćdziesiąt pięć procent. Z jedzonek mamy burgera, który nam zwiększy damage, jaki zadajemy oraz zmniejszy damage, jaki otrzymujemy. Mamy hot doga, który da nam dwa razy więcej za zabijanie i za przeżywanie, ale czasem możemy puszczać gazy, które utrudnią nam grę. Mamy tort, który nas przyspieszy o sześćdziesiąt pięć procent. Można łączyć właśnie z eliksirem. Mamy też rybkę, która zmniejszy nasz damage, jak i zwiększy obrażenia, ale za to dostaniemy właśnie podwójny bonus za zabijanie i przeżywanie. Mamy też mięcho, które zmniejszy nam fizyczny oraz magiczny damage, jaki otrzymujemy, zmniejszy nasze obrażenia, jakie uderzamy o czterdzieści procent, jak i zwiększy generowanie agro o sześćset procent. Jak zaczniemy ten challenge, w górnej części ekranu zobaczymy pięciominutowy timer oraz licznik scora, który zliczy nam, ile otrzymujemy punktów na tym challenge'u. Jeżeli chodzi o timer, nasz czas możemy zwiększać na dwa sposoby. Jednym z sposobów to jest zębatka, która będzie się pojawiać w trakcie walki, a drugim sposobem to jest item, który leci ze skrzynki, jak skończymy właśnie ten challenge. Mamy dwa przedmioty do przedłużania czasu. Jeden przedmiot przedłuża czas o trzydzieści sekund, a drugi o minutę. Jeżeli chodzi o skora, to skora zwiększamy poprzez zabijanie mobów. No i w trakcie naszej walki pojawiają się takie okręgi i te okręgi mają możliwość mnożenia naszego skoru, jak zabijamy w tym okręgu moby. No i pierwsza faza walki to jest faza z zabiciem całego traszu, którego znajdziemy na arenie. Gdy pokonamy pierwszą fazę, to w drugiej fazie zmierzymy się z bossami. Zmierzysz się z wieloma bossami w dwóch falach. Na ten moment jest dziesięć bossów, które Wam przedstawię. Mają swoje mechaniki dostosowane do tego eventu.
Jest Baron z Shadowfang Keep, Brogok z Blood Furnace, Chronolord Epoch z Culling of Stratholme, Reaper z Deadminesów, Glubtok z Deadminesów, Hydromancer z Steam Vaulta, Lord Walden Shadowfang Keep, McGinner z Steam Rigger, Steam Vaulta, Ratlegor Scholomance, Watchkeeper Galgormar z Hellfire Ramparts. No i jak pokonamy te dwie fale, wtedy możemy odebrać nagrodę ze skrzyni oraz system podliczy Ci Twoje wszystkie punkty. Jeżeli chodzi o śmierci, to są nielimitowane, ale przy każdej Twojej śmierci wychodzi goblin, który będzie przemierzał całą arenę i jeżeli na niego się natkniesz, to dostajesz stuna. Można go oczywiście zabić, ale jest dużo łatwiej go unikać. Jeżeli chodzi o drop ze skrzynki, to dostajemy Veteran Gear, który jest warbandowy i możemy przesyłać go między postaciami. Lecą też itemy, które przedłużają nam czas oraz item, który możesz użyć w drugiej fazie, żeby przyzwać dodatkowych bossów, które dadzą Ci więcej jeszcze skora. Przejdźmy teraz do nagród z Weekly Questa oraz do Vendora. Na każdym z pięciu tygodni dostajesz item na Champion Tracku oraz bazowo co tydzień dostajesz inny itemek. W pierwszym tygodniu dostajesz banner inspirowany tym eventem, który jest jako toy i możesz go umieścić w jakim miejscu tylko byś chciał. W drugim tygodniu dostajesz toya podium, które możesz sobie stawiać w jakim miejscu chcesz. Wtedy wspólnie ze znajomymi możecie rywalizować, kto ma więcej skora. Tydzień trzeci nagrodzi Cię nowym petem. W czwartym tygodniu dostajesz upgrade do swojego podium. No i najważniejsze, w piątym tygodniu dostajesz wierzchowca Tyrannosaurus Treat. To jest całkiem nowy wierzchowiec z interesującym designem. No i za szósty tydzień dostajemy kolejny upgrade do naszego podium. Przejdźmy się teraz do vendora, który znajduje się w naszym hubie. Będzie oferował nam sześć naramienników do transmogu, które będziemy mogli zakupić za pięćset rezonans kryształów. Ale żeby zostały odblokowane do zakupu, to będziemy musieli pierw ukończyć achievementy z eventu. Żeby odblokować żółty i czerwony, będziemy musieli pokonać dwóch bossów. Żeby odblokować fioletowy i zielony, będziemy musieli pokonać czterech bossów. A żeby odblokować niebieskie oraz ciemne shouldery, będziemy potrzebowali zabić sześć bossów. No i taki finałowy achievement, w którym musimy zabić osiem bossów, to odblokowuje nam całkiem ciekawego staffa. Czyli robimy to wszystko po Catch Up Gear, Champion Item raz w tygodniu, no i po kosmetyki, których tak naprawdę nie ma aż tak dużo, fajnego wierzchowca, jak i peta. Jeżeli chodzi o kwestie achievementowe, no to w World Eventach pojawia się Dastardly Duos, będzie łącznie dwanaście achievementów do zdobycia. Jeżeli chodzi o mnie, to ten event troszkę przypomina Brawlers Guild. Możesz dać znać, czy te nagrody zachęcają Ciebie do robienia tego eventu. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco, zostaw lajka, jeżeli Ci się film podobał. No i trzymajcie się, do następnego.